Moi kochani, no coś słychać, nie słychać. Tak z daleka słyszałem już koło Barbary, myślę, że na śniadaniu byliście. Dobrze. Ta bliskość dzisiaj urodziny Maryi jest w Osiecznej, bo równo 35 lat temu, to jest taka tablica, też była koronacja papieska w Osiecznej. Tam Maryja patrzy na Nowonarodzonego, który trzyma krzyż w ręku. Jest w tym coś. Krzyżu nadzieja i zwycięstwo. Ale nie byłoby Zbawiciela, gdyby nie było narodzin Maryi. Dlatego tu dzisiaj jesteśmy u źródła. Dlatego niech ten czas będzie dla was błogosławiony. A Maria Szaparka łaski, hojna w tę łaskę. Niech wam i waszym bliskim błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
Teraz pokropienie.
Amen!
To jest zapowiedź deszczu łask.
Tak, proszę tu odmówić tak, na odwrocie altarza. Na odwrocie z altarza dla Matki Bożej. Proszę idąc do odmówić. Niech zawierzy w tej intencji, która jest tam wyrażona.
Możemy wzbudzić intencję uzyskania odpustu zupełnego za siebie lub za kogoś ze zmarłych. Wyrzec się przywiązania do grzechu i w czasie mszy świętej odmówić wierzy w Boga, Ojcze nasz.
A Benek jest?